Zmywarka BEKO D I N czterdzieści osiem pięćset dwadzieścia to wyjątkowe urządzenie, które sprawi, że Twoje codzienne obowiązki staną się prostsze. Klasa energetyczna A plus plus pozwoli Ci zaoszczędzić pieniądze i znacznie zmniejszyć zużycie prądu. Urządzenie posiada aż osiem programów, które możesz dostosować do własnych potrzeb. Zależnie od rodzaju i poziomu zabrudzenia naczyń wybierz odpowiedni program dla siebie. Najnowszej generacji system sterowania Direct Access umożliwi intuicyjny, prosty wybór programów i funkcji urządzenia. Możesz zarządzać wszystkimi opcjami poprzez jeden kompaktowy wyświetlacz. Mycie tac po pieczeniu w piekarniku sprawia Ci dużą nieprzyjemność? Dzięki specjalnym uchwytom TrayWash teraz umieścisz aż do trzech tac naraz. Myciem zajmie się Twoja zmywarka. To wyjątkowo proste. Nowoczesny silnik inwerterowy sprawi, że w Twoim domu zapanuje cisza pomimo pracy zmywarki. Zapomnij o nieprzyjemnych drganiach i hałasach. Zadbaj w wyjątkowy sposób o swoją szklaną zastawę z innowacyjną technologią Glass Shield, która chroni Twoje delikatne szkło, zapewniając jednocześnie najlepsze rezultaty. Niezwykle funkcjonalny trzypoziomowy system Akrobat pozwoli Ci wyregulować wysokość pełnego kosza. Z łatwością dostosujesz wnętrze zmywarki do wysokości i rodzaju swoich naczyń. W tym modelu zastosowano nową konstrukcję ramienia myjącego, która dzięki dodatkowej obrotowej dyszy Corner Intense domyje naczynia rozstawione nawet w najdalszych zakamarkach. Od teraz nieważne, czy Twoje naczynia ustawisz w rogu, czy na środku kosza. Możesz być pewien, że wszystkie będą idealnie czyste. Zastanawiasz się, czy zmieścisz naraz wszystkie naczynia? Ten model może jednocześnie pomieścić aż piętnaście kompletów naczyń. Od teraz nie musisz przejmować się miejscem. Dodatkowo zainstalowano szeroki trzeci kosz, który usprawni ładowanie i zwiększy pojemność Twojej zmywarki. Zmywarka BEKO D I N czterdzieści osiem pięćset dwadzieścia. Wybierz funkcjonalność i wolny czas dla siebie i bliskich.